W ubiegłym roku, wraz z początkiem pandemii, kiedy okazało się, że dostępne platformy telekonferencyjne nie domagają, powstał pomysł na projekt TeleKlasa. Pomysł udało się zrealizować w iście ekspresowym tempie. Z pomocą wolontariuszy, e-południa, misiotów oraz zaprzyjaźnionych firm powstała bezpłatna platforma edukacji zdalnej. Z Teleklasy codziennie nieprzerwanie korzystają uczniowie i nauczyciele, co stanowi potwierdzenie, że warto było uruchomić ten projekt. Chciałbym wszystkim, którzy przyczynili się do stworzenia i prowadzenia Teleklasy, serdecznie podziękować za ich zaangażowanie. Projekt oczywiście będziemy rozwijać dalej w tym roku. Mamy kilka pomysłów, które spróbujemy wdrożyć. Jednym z nich jest rozszerzenie dostępu do platformy o organizacje non-profit, tak aby mogło skorzystać z Teleklasy jeszcze więcej osób. Mamy też propozycję, aby aniołowie mocy obliczeniowej mogli sami decydować o sposobie wykorzystania przez Teleklasę udostępnionych serwerów. I tutaj będzie możliwość zdecydowania, czy serwery będą udostępniane, tak jak do tej pory, tylko na potrzeby szkolnictwa, czy również dla organizacji non-profit. Postaramy się również stworzyć panel do zarządzania serwerami, tak aby aniołowie mocy obliczeniowej mogli sami decydować, w jaki sposób będą wykorzystane ich serwery. Chcemy też wprowadzić funkcjonalność, która pozwoli wykorzystać aniołom mocy obliczeniowej serwery na własne potrzeby, na przykład na własne telekonferencje firmowe lub wewnętrzne szkolenia. I na koniec chciałbym wszystkich serdecznie zaprosić do wsparcia oraz udziału w projekcie TeleKlasa.
TeleKlasa to projekt, który wiele nas nauczył, bo właściwie na samym początku podchodziliśmy do niego jako do pewnego rodzaju poligonu, żeby nauczyć się współpracować z podmiotami zewnętrznymi. A tutaj chodziło głównie o programistów, to jest taka inna grupa, jeśli chodzi o podejście do różnych tematów. Nauczyliśmy się współpracować z zewnętrznymi kierownikami projektów. Tego jeszcze nigdy nie robiliśmy, zawsze robiliśmy to samo, to sami. Tutaj przetrenowaliśmy to z Kamilem jako kierownikiem. Nie podsumowywaliśmy jeszcze tej działalności. Wiemy jedno. My dojrzeliśmy już do realizacji takich projektów. Misioty też dojrzały do realizacji takich projektów. Do realizacji takich projektów nie dojrzało jeszcze nasze państwo. Projekt ten generalnie był nakierowany na to, żeby wspomagać szkoły. Wydaje mi się, że można było z tego zrobić bardzo fajny projekt, który by działał z korzyścią i dla misiotów, i dla rządzących. Nam się to po prostu nie udało i to oni będą żałowali. Wielkim zwycięstwem tego projektu jest to, że udało nam się skrzyknąć operatorów, udostępnić dobro w postaci mocy obliczeniowej danych przez tych operatorów, ich łącz.
Zorganizować to wszystko, napisać oprogramowanie. To jest naprawdę duży sukces. To może w tym projekcie nie zadziała jeszcze jakoś efektownie, natomiast wydaje mi się, że to jest projekt, który może stanowić szablon kolejnych projektów, które zadziałają zdecydowanie lepiej.